Witam, w tym poradniku zaprezentuję, jak utworzyć swój serwer Minecraft na hostingu pixelhost kropka p l. Pierwszym krokiem, jaki musimy wykonać, jest założenie konta w serwisie. Naciskając przycisk rejestracja, wypełniamy pole login, e-mail, hasło i powtarzamy swoje hasło. Ja już posiadam konto w serwisie, więc nie będę się rejestrował. Przechodzę do logowania. Po zalogowaniu musimy doładować swoje konto. Naciskamy doładuj konto. Wybieramy formę płatności, jaką chcemy doładować swoje konto w serwisie, aby móc wykupić swój serwer. Ja wybiorę S M S. Wybieram treść S M S a, kod zwrotny i doładowuję konto. Konto zostało doładowane. Mam dwanaście siedemdziesiąt pięć w portfelu. Przechodzę na stronę główną w celu wybrania oferty, jaka mnie interesuje. Wybieram zobacz ofertę. Konfiguruję swoją ofertę. W moim przypadku będzie to serwer Minecraft jeden gigabajt RAM na siedem dni. Klikam zamów serwer i opłać. Serwer został uruchomiony. Wybieramy Twoje serwery. Jak widzimy, serwer jest na czerwono, czyli jest wyłączony. Klikamy zarządzaj. Wybieramy wersję naszego serwera. Ja wybiorę CraftBukkita. Będzie to CraftBukkit jeden czternaście cztery. Wersja została zainstalowana. Naciskamy uruchom serwer. Czekamy chwilę, aż się załaduje. Generuje nam się tutaj mapa. Gotowe. Serwer Minecraft został uruchomiony. Adres I P znajdziemy w zakładce informacje. Wystarczy sobie go skopiować i przejść do Minecrafta.